Tak, to znowu my z przekonaniem, że nie mają Państwo nas dość. Witają Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na ligowe emocje. No, niezły mecz nam się trafił.
Tak, przyjemnie. Właściwie wiesz co, jak kieliszek dobrego Porto.
Podanie w pole karne. Ależ wolej! Jest! Znakomicie! Uzasadniona radość. To był pierwszy strzał, no i od razu gol.
Splendor spłynie oczywiście na strzelca, ale proszę popatrzeć na to przepiękne dośrodkowanie. Prima klasa.
Mają szansę na kontratak. Nic nie wyszło z tego kontrataku. Czy to wykorzysta? No, strzela! Ta bramka daje wyrównanie w meczu.
Przeciwnicy przejęli. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mimo chęci gry ze strony wracającego do zdrowia obrońcy, trener nie chciał ryzykować i słusznie, i nie uwzględnił go nawet wśród rezerwowych. Będą kontratakować. Szansa! No, ucieka obrońcy. Blisko pole karne. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. To może być bramka! Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Aut na wysokości pola karnego, może być groźnie. Dobry przechwyt, uniemożliwienie ataku rywalowi. No, dobra okazja będzie. Szaleńczo atakuje obrońca. Niezwykle niebezpieczna sytuacja. Czy to wy... Strzela! Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Ależ niesamowity atak obrońcy. Celnie, dobrze. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No ciekawe, co powie teraz sędzia. Sędzia pokazał żółtą kartkę. W środku jest partner z drużyny nieobstawiony. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Czy to wykorzysta? Uderza! A jaka bramka! Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie. Znakomite dogranie, pozostało tylko umieścić piłkę w siatce.
Ale świetna szansa teraz! Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego.
Przekazał piłkę partnerowi. Blisko już do bramki. I oddał strzał głową.
Łatwo mija pilnującego go obrońcę.
I proszę, udało się odebrać piłkę, choć nic na to nie wskazywało. Na ławce trenerskiej nowy sternik w tym klubie. Zobaczymy, jak sobie dzisiaj poradzi w nowym otoczeniu.
No ma szczęście, że nie gra od razu o wielką stawkę, a tylko mecz towarzyski.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ależ podanie. Było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł. Dobrze podał. Znakomita sytuacja. Wspaniała wrzutka. Za moment wznowią wrzutem z autu. Ładna wymiana. Precyzyjne podanie. No, spanikowany był przy tej interwencji. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Szansa na gol! Uderzenie głową. Fantastyczna dyspozycja bramkarza. Jest dwa do jednego po pierwszej połowie. Przed nami druga połowa tego meczu.
Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul, jak zareaguje? No, trzeba pochwalić go za to podanie. Już blisko pola karnego. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Podanie. Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie. Ślizg. No i mamy stratę piłki. Po przejęciu jest szansa na szyb. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. Czy to wykorzysta? Bramkarz nie miał wyjścia, musiał interweniować. Nie ma przerwy, sędzia Kap. Słuszna decyzja arbitra, będzie rzut wolny. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. No, może być groźnie. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. No, udało się przejąć. Piłka wciąż w grze. Za szybko stracili. Ładnie dograł. Przejęli piłkę. Niestety, stracił piłkę. Ślizgiem chce przerwać akcję. Robi się niebezpiecznie. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Czy zdecydował się na strzał?
Podał ją. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Oddaje piłkę koledze. Czy to jest szansa? Broni, to jeszcze nie koniec akcji. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. Dobrze dograł. Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku. Usiłował zagrać prostopadle, ale niestety nieudanie. Wyglądało, że upadnie. Brawo! Utrzymał równowagę. Tracą piłkę. Podał do partnera. Czy to uderzenie w stronę bramki? Broń! Ach, fantastycznie! Z woleja.
Świetnie zachował się w tej sytuacji. Przedłuża ich nadzieję. Ciągle mamy remis.
Trener postanowił wprowadzić trzech graczy rezerwowych. Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis. Dobra pozycja do oddania strzału. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Jak zareaguje arbiter? No, myślę, że po tym wejściu dość brutalnym nie będzie mógł kontynuować gry.
Fatalne rzeczywiście było to zagranie. Chyba wykluczy go na długo.
O, udało mu się ładnie podać. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. Myślę, że widać po jego grze, że gra z urazem powinien być zmieniony.
No, już blisko pole karne. To dobry moment na centrę. Strata w ataku. Ciekawe, jak to wykorzystają. Mają wrzut z autu pod polem karnym rywala. Nowy gracz na boisku. No i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. Udane podanie. Strzela! Nie złapał tej piłki.
Mamy remis, ale gdyby nie świetna postawa bramkarza, przegrywaliby to spotkanie.
Mamy końcówkę meczu i wciąż ważą się jego losy. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Brawo za to podanie. Czy to wykorzysta? No, wyraźnie uraz daje mu się we znaki. Myślę, że powinni go zmienić. Czy to wykorzysta? No, strzela! Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. I koniec spotkania. Ostateczny rezultat dwa do dwóch. To był pasjonujący i bardzo wyrównany mecz.
Nawet w ostatniej chwili, nie chwili tutaj mogło się wszystko zmienić.
The waves are warm, the sun is up, the sea is full of agents. The calm of the space between the grains of sand are automated. There's someone here who laughs too hard at everything.